Cześć, witaj. Co dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyniesie na rynku nieruchomości? Z jednej strony cały czas słyszymy narzekanie na szalejącą inflację, lęk przed wzrostem ceny energii, ceny gazu, a z drugiej strony niektórzy mówią, że już lada moment ceny mieszkań znowu zaczną rosnąć. Co tak naprawdę będzie się działo? Jeśli interesuje Cię, co ja o tym wszystkim sądzę i co najważniejsze, co planuję robić w najbliższym roku jako inwestor na rynku nieruchomości, to zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Nazywam się Maciej Gołębiewski i od sześciu lat pomagam inwestorom kupować dobre nieruchomości na wynajem. W tym momencie to, co widać na rynku, to olbrzymia polaryzacja opinii. Z jednej strony są osoby, które dosłownie są sparaliżowane strachem, nie wiedzą, co robić, tak? Cały czas powielają pewne schematy strachu i lęków i przez to pogrążają się w marazmie, bo nie działają. Skoro się boją, zaprzestają jakichkolwiek działań. Z drugiej strony jest duża grupa, która doskonale rozumie, że wszystkie sytuacje, które jawią się jako kryzysowe, jako potencjalnie niebezpieczne, to właśnie trzeba je wykorzystać i inwestować wtedy z głową. Znaleźć w sobie pazura przedsiębiorczości, aktywności i rzeczywiście coś robić. Bo prawda jest taka, że w czasach prosperity, kiedy rynek sam się rozwija, jak można to powiedzieć, to każdy potrafi inwestować. Ba, inwestują wtedy nawet ci, którzy nie powinni, bo się na tym nie znają albo nie potrafią. Teraz widzę, że jest czas bardzo świadomego inwestowania. To znaczy, że inwestują rzeczywiście ci, którzy wiedzą, dlaczego to robią. I kluczowe słowo dlaczego. To znaczy rzeczywiście trzeba dobrze rozumieć, jaki jest twój cel strategiczny, żeby w tym momencie inwestować. Przejdźmy do tego, co moim zdaniem będzie się działo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I oczywiście takim tematem, który każdy chce omawiać, to jest kwestia, co będzie się działo z cenami nieruchomości. Każdy skupia się na cenach nieruchomości. Powiem Ci, że wydaje mi się, że jakoś lubimy się emocjonować i znajdować takie pewne elementy, które są łatwe do omawiania, choć nie każdy się na tym zna. Powiem Ci jedną historię. Otóż ja, kiedy wchodziłem na ten rynek w dwa tysiące szesnastym roku, gdzieś podskórnie czułem, że tak naprawdę ta cena nieruchomości nie jest istotna, a przynajmniej nie jest aż tak istotna, w jaki sposób jest to przedstawiane. I w końcu znalazłem pewne dowody na to. Nie tak dawno, e, nagrałem film o analizie, którą sobie przeprowadziłem i zobaczyłem, że dużo ważniejszy jest czynsz najmu, który ta nieruchomość generuje. Link do tego filmu możesz znaleźć w opisie, ale jak przeanalizowałem, co się działo średnio z nieruchomością kupioną w dwa tysiące siedemnastym roku do dzisiaj, to jest to zaskakujące, ale aż dwie trzecie korzyści, zysku, który osiągnął inwestor kupując tą nieruchomość, pochodziła z najmu, która ta nieruchomość generowała, a tylko jedna trzecia korzyści pochodziła ze wzrostu ceny nieruchomości, ze wzrostu jej wartości. I zobacz, wszyscy się gorączkujemy cenami, a tak naprawdę bardzo ważne jest, że jeśli już kupisz nieruchomość, żeby ona do ciebie stabilnie pracowała na jak najwyższej rentowności i generowała ci stabilny przychód z czynszu. Jeśli chodzi o ceny, to też niedawno znalazłem bardzo ciekawy model ekonometryczny, który opisuje w swoich raportach firma Credit Agricole, która Miała do tej pory bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o projekcję zmian średnich cen nieruchomości w Polsce. I stosując ich model, oni to fajnie opisują w swoim raporcie, też nagram o tym oddzielne wideo, link możesz znaleźć w opisie. Oni w swoim raporcie przewidują, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to będzie rok, kiedy ceny są stabilne. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to będzie czas, kiedy ceny średniej nieruchomości wzrosną o ponad pięć procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym o kolejne osiem procent. Oczywiście mówią o średniej cenie. Wiadomo, że w pewnych segmentach te ceny będą się zmieniały, w niektórych będą spadać, w niektórych będą rosnąć. Natomiast operując na średniej, czyli tym, co wszyscy się emocjonują, oni doszli do takich wniosków, bazując nie na zgadywankach, nie na opiniach, tylko na modelach ekonometrycznych, czyli narzędziach, które akurat ja mocno wierzę. Jeśli mówimy o cenach i powiedziałem, że cena nieruchomości nie jest aż tak istotna, jak niektórzy temu przypisują rangę, czy, przy czym pamiętaj, ja nie mówię, że nie jest ważna, tylko nie jest najważniejsza. Kolejnym elementem, który musimy sobie powiedzieć, to co będzie się działo z cenami najmu. No bo wiadomo, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku te ceny wystrzeliły z powodów znanych wszystkim. Zrobiło to dobrze rynkowi, bo oczywiście wzrosły rentowności inwestowania w nieruchomości. Ale co będzie dalej? Tego tak naprawdę nie wiemy. Natomiast powiem Ci swoją historię. Sam miałem ostatnio obawy, widząc jak bardzo wzrosły ceny ofertowe nieruchomości, sam miałem obawy, żeby wystawiać pokoje, którymi akurat my wynajmujemy mieszkanie na pokoje, żeby wystawiać pokoje w cenach, które jeszcze niedawno trzeba było płacić za wynajem kawalerki. Zaczęliśmy wystawiać ogłoszenia w tak wysokich cenach, że aż mi się to w głowie nie mieściło, ale, ale okazało się, że no rynek tego po prostu potrzebował, takie były mechanizmy rynkowe i rzeczywiście te ceny się utrzymały. Co będzie w przyszłości? Mi się wydaje, że te ceny się ustabilizują, to znaczy nie bardzo jest jakiś element, który miałby sprawić, żeby one miały spaść. Z drugiej strony paliwo na dalszy wzrost raczej się skończyło, taki gwałtowny wzrost, za wyjątkiem dwóch czynników. Pierwszym jest inflacja i o inflacji za chwilkę sobie powiemy, ale czynsze indeksowane inflacją będą rosły, a z drugiej strony może się wydarzyć, że sytuacja wojn, z wojną na Ukrainie pogorszy się dla y, skrwawionej Ukrainy i coraz więcej osób, że jeszcze więcej osób przyjedzie do nas do Polski. Wtedy rynek najmu znowu dostałby bardzo silny impuls rozwojowy, ceny w górę. Teraz wróćmy do inflacji, o której troszkę wspomniałem, czyli właśnie ten cały lęk, inflacja, ceny gazu, ceny energii, co to będzie. Moja myśl jest taka, my musimy się nauczyć żyć z inflacją. Żyliśmy bez inflacji, właściwie marginalną inflacją, później tam dwóch procent, czasami nawet koło zera, przez kilka lat i się przyzwyczailiśmy, bo niestety mamy taką tendencję jako ludzie do pamiętania tylko ostatnich dwóch lat. Ale przecież to nie jest wyjątkowa sytuacja. To się już zdarzało. To, że jest inflacja nawet kilku, y, kilkunastoprocentowa, to już było. I będzie się zdarzać, są to cykle, które po prostu się powtarzają, szczególnie kiedy gospodarka no, nie jest w sposób taki bardzo konserwatywny, zachowawczy zarządzana, na przykład jak chociażby w Szwajcarii. Tak? No nie jesteśmy Szwajcarią, u nas ta inflacja będzie się co jakiś czas powtarzała. Więc nie jest to wyjątkowa sytuacja, więc nie panikujmy, tylko nauczmy się z tym żyć. I myślę, że jedyną sensowną odpowiedzią, taką sekretną bronią przedsiębiorcy, to jest to właśnie, żeby nie narzekać, nie narzekać, ale przerzucać inflację na twoich klientów. Sprawiać, że wzrost kosztów, które masz spowodowanych inflacją, jest odzwierciedlony również ze wzrost, we wzroście ceny usługi, którą sprzedajesz. W naszym przypadku jest to cena najmu, więc przerzucaj, przerzucaj inflację na twojego najemcę. Teraz jest dobra sytuacja do tego, bo dużo łatwiej jest przerzucić wzrost cen w czynszu na najemcę, dlatego że każdy rozumie, że jest inflacja. I argumentacja aż sama trafia w nasze ręce, którą możemy użyć wobec najemców. Każdy rozumie, dlaczego czynsze rosną, więc jest na swój sposób łatwiej. Natomiast ważna rzecz, musisz mieć świadomość, o ile powinieneś podwyższać swoje ceny, żeby móc utrzymać rentowność na niezmienionym poziomie, a być może nawet ją, ją polepszyć. W związku z tym to bardzo ważne jest w czasach inflacji, kiedy ceny nie są stałe, kiedy nie możemy budować modeli naszych ekonomicznych i biznes case'ów na stałych, niezmiennych cenach i założeniach, musimy je dynamizować, więc musisz też wiedzieć dokładnie, jakie są twoje koszty, o ile one wzrosną i o ile musisz podwyższyć swoje przychody, żeby utrzymać tą samą rentowność. Więc to jest znowu ten czas, pamiętasz, mówiłem o świadomości, o świadomym inwestowaniu, ale to jest też czas świadomego bycia przedsiębiorcą, czyli znajomości swoich liczb, swoich wyników, żeby móc na tą inflację zareagować. Zostawmy na chwilę ceny, przerzućmy się na bardzo ważną rzecz, jakim jest pewien sentyment, który panuje na rynku. Czyli wchodzimy w temat pewnej psychologii rynku. Jest coś takiego jak sentyment. Sentyment to to, jak ludzie postrzegają rynek. I w tym momencie część osób odchodzi z rynku nieruchomości, no bo słyszy, że się coś złego dzieje. Ja tego na razie nie dostrzegam. Wręcz przeciwnie, uważam, że właśnie bardzo dobrze, że rynek oczyszcza się z osób, które są mniej obeznane w tym rynku, mniej do niego też przywiązane i zostają na tym rynku tylko najbardziej wytrawni i doświadczeni, ale też świadomi inwestorzy. I teraz zobacz, w końcu dochodzimy do sytuacji, kiedy można spokojnie kupować nieruchomości. Co mam na myśli? Być może słyszałeś historię o tym, ostatnio nawet słyszałem na, na jednym z kanałów historię o tym, jak fliperzy prześcigali się, żeby jak najszybciej dojechać do mieszkania wystawionego w dobrej cenie w ogłoszeniu. Ścigali się, kto szybciej dotrze, przepychali się w drzwiach, żeby jak najszybciej zarezerwować mieszkanie, nawet bez jego oglądania, bo była dobra cena. To jest szaleństwo. To nie jest dobre dla rynku. W związku z tym to, że teraz sytuacja się uspokoiła, masz czas obejrzeć nieruchomość, przeliczyć na spokojnie, wycenić remont, zobaczyć alternatywy, na spokojnie podjąć decyzję. To jest mega ważna rzecz, żeby spokojnie sobie inwestować. I teraz to, że spada sentyment, co nas to interesuje tak naprawdę, koniec końców. Zobacz, trzeba robić swoje. Przecież Przecież dla właśnie profesjonalnych inwestorów to dobrze, bo spada ruch na rynku. Ja zakładam w związku z tym, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok właśnie pod tym względem będzie bardzo dobrym rokiem na spokojne kupowanie nieruchomości. Będziesz miał czas, żeby je sobie obejrzeć i w końcu na spokojnie wybrać te mieszkanie. Kolejny aspekt, który się, o którym się bardzo często mówi, magiczne słowo kryzys. Wiele osób wieszczy kryzys, go, boi się tego kryzysu. Ja słyszę już od trzech lat, że jest na, nieruchom-, na rynku nieruchomości kryzys i wiem, co mówię, bo sam przeszedłem przez, wiadomo, czas pandemii dla najmu pokoi był bardzo trudnym czasem. W momencie, kiedy zamknięto uczelnię, a my opieraliśmy się głównie na studentach, to wiadomo, że to dramatycznie pogorszyło naszą, naszą sytuację, ale to było też orzeźwiające, to był też twórczy czas, to był moment, kiedy ja musiałem się nauczyć robić rzeczy, które do tej pory nie potrafiłem robić, segmentować klientów, polepszyć swój marketing, polepszyć procedurę zarządzania, y, uszczelnić koszty. To wszystko sprawiło, że moja firma koniec końców wyszła z pandemii wzmocniona. Co więcej, udało nam się przejąć konkurencję w czasie pandemii, więc też skokowo urośliśmy o dwieście siedemdziesiąt pokoi, przejęliśmy je od bezpośrednich naszych konkurentów. Więc zobacz, każdy kryzys rodzi też dla ciebie jako przedsiębiorcy, jako inwestora robi też, też, też pewne szanse. Ale nie można wpaść w panikę, nie można popaść w, w bezczynność. Trzeba działać i do tego się dostosować. To są pewne, być może truizmy i może oczywiste dla ciebie rzeczy, ale zobacz, wielu z nas o tym słyszy, ale niewiele tak postępuje. Jest takie powiedzenie jednego z moich mentorów, których sobie bardzo cenię, on mówi coś takiego: it's a common sense, but it's not common practice. Że to jest powszechnie wiadome, ale nie jest powszechnie stosowane. Tak można to w wolnym tłumaczeniu e, przetłumaczyć na język polski. I w czasach kryzysowych wydaje mi się, że bardzo ważną cechą, jeszcze bardziej ważną niż zazwyczaj, jest tak zwany resourcefulness, to znaczy założenie takie, że okej, muszę sobie poradzić z tą sytuacją, muszę znaleźć odpowiedź na problemy, które z nią się wiążą i muszę wykrzesać w sobie ten pazur przedsiębiorczości. Bardzo często o tym mówię, bo tak się powinniśmy zachować, szczególnie my profesjonalni inwestorzy. Nie można narzekać, nie można się bać, po prostu trzeba działać i wykorzystać ten kryzys, jeśli rzeczywiście nadejdzie, na swoje potrzeby. Jest to na przykład czas, aby kupić na spokojnie mieszkanie. Teraz jakie są moje plany, bo też obiecałem Ci, że o tym powiem. Ja generalnie chcę przyspieszyć w tym roku, tak? dwa tysiące dwudziesty trzeci rok uważam, że to będzie bardzo dobry rok na to, żeby kupować mieszkania i dla siebie, kupować mieszkania również, pomagać inwestorom znajdować jeszcze lepsze mieszkania niż do tej pory. W związku z tym bardzo ten, ten wątek rozwijamy i zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby takie mieszkanie kupić, pomagamy w tym. Uruchamiamy też nowe obszary działania, o których myślę, że będę mógł niedługo też publicznie to ogłosić, jak już te projekty wdrożymy. Także mamy bardzo ciekawe plany rozwojowe. Uczymy się w tym momencie w firmie bardzo intensywnie nowych rzeczy, między innymi bardzo duży nacisk położyliśmy na marketing, żeby wykorzystać jak najlepiej ten czas, to okienko, które jest nam dane czasowe, żeby je dobrze wykorzystać.
Staram się współpracować z lepszymi ode mnie. Ostatnio, słuchaj, jestem byłym konsultantem. Kiedyś byłem konsultantem, wydawało mi się, że nigdy nie będę potrzebował konsultanta, bo przecież umiem to robić, ale ostatnio zatrudniłem pierwszego doradcę, który pomaga na firmie ułożyć procesy, zidentyfikować wąskie gardła. W związku z tym taki, no, dla mnie jest mały przełom, ale też pokazujący, jak warto posiłkować się osobami z zewnątrz, które są po prostu mądrzejsze od ciebie, mają świeższe spojrzenie, pomogą ci po prostu poprawić twoje biznesy, cokolwiek robisz. Także my mamy bardzo duże plany na ten rok. Mam nadzieję, że po, przy kolejnym wideo podsumowującym dwudziesty trzeci rok i mówiącym o dwa tysiące dwudziestym czwartym będę mógł się pochwalić, co się udało w tym roku osiągnąć. Natomiast wydaje mi się, że podsumowując to, co warto robić, to przede wszystkim zachować spokój. Jest wiele osób, które bazują swoją narrację na strachu. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Jesteśmy po szalonych latach na rynku nieruchomości. Mam nadzieję, że teraz przed nami lata spokojniejsze, konsekwentnego, świadomego inwestowania. Zachęcam Cię, żebyś szukał dobrych inwestycji w dwudziestym trzecim roku, bo na pewno takie będzie można znaleźć, jak zawsze, ale w tym roku być może będzie to jeszcze prostsze, a być może te okazje będą jeszcze ciekawsze. Podejście, aby inwestować wtedy, kiedy inni się boją, nie tylko trzymać to hasło gdzieś w głowie, słyszeć, no tak, Warren Buffett tak mówił, warto tak robić, wiele osób tak mówi, tylko rzeczywiście, właśnie teraz, kiedy inni nie chcą inwestować, być może to jest czas dla Ciebie do wykorzystania pewnej okazji, która się trafia raz na kilka lat. Być może to jest właśnie ten moment, którego nie możesz przespać i musisz go aktywnie wykorzystać. Ale z drugiej strony też nic na siłę. Jeśli to cię przerasta, tego się boisz, to być może nie powinieneś inwestować, tak? Nie ma sensu też robić tego na siłę, bo z drugiej strony, kurczę, tyle mamy, naprawdę, można się cieszyć wieloma rzeczami, które nas otaczają, wieloma aspektami naszego życia i z tego czerpać radość, a niekoniecznie inwestować na siłę, na siłę, bo ja naprawdę głęboko wierzę, że żyjemy w pięknych czasach, bardzo ciekawe rzeczy się dzieją, ale też wiele dobrych rzeczy się dzieje i można spokojnie sobie na tym rynku funkcjonować bez napinania się, bez potrzeby wciskania kolejnego biegu, wrzucania. Natomiast jeśli rzeczywiście czujesz taką potrzebę, że warto wykorzystać tą okazję, to ja uważam, że ona w przyszłym roku już może się nie powtórzyć i warto ten czas wykorzystać. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie inspirujące. Jeśli tak, proszę zostaw, zostaw subskrypcję, zostaw lajka, i abyś pokazał mi, że warto nagrywać takie filmy. A ja, jak wiesz, zawsze życzę Ci dobrego najmu.